Dobra.
Już kręci. Możesz tu mistrzyniak filmować też.
No.
Podjadę kawałek dalej.
A gdzie tu jest możliwość powiększania?
Nie, zostaw, bo tam mam spierdolone coś, wiesz.
Aha.
Uważaj.
Mhm.
Zakręcimy.
To małe kółka robi, nie?
Tak.
Ale przy takich y, szybkościach to taki model zrobi, wiesz?
Teraz na ciebie pójdzie, kurde.
Nie? No. Tylko na kamienie nie walnij ty. <laughs> Ale wiraż, kurde, jaka fala. <laughs>
A tam normalnie tam na wolniutkich obrotach sobie będzie cykał, nie?
A nie, tam musi cichutko chodzić, wiesz, żeby ryb nie stworzyć.
Tak. A tak to na cicho dosyć chodzi, nie?
Tak, bardzo dobrze. Nie, no kurde, super. Ty musisz zrobić, rozumiesz, na forum yy, dla wędkarzy, pokazać yy, nową łódkę zanętową, <laughs> nowy typ zanęty.
Tak. <laughs>
No tak. Ty zobaczysz, kurde, jakie pytania będziesz miał, zobaczysz.
Wrzucę im tam na ten.
Wędkarstwo. Wiesz?
Stoczniowe testy fabryczne. <laughs>
<laughs> A jak?
Kaczki można karmić.
Prawda? Jak fachowo się nazywa ten pojazd?
To jest łódź zanętowa.
To znaczy łódka zanętowa.
Łódka zanętowa to dla wędkarza jest taka to, żeby karmę narzucić i później cyk, wyrzucić w odpowiednim miejscu i można z wędką usiąść.
I to ma piękne odprowadzanie wody z boku.
No, to jest pompa chłodząca silnik, regulator, wszystką całą tą elektronikę.
I od razu odprowadza wodę.
Teraz test szybkości. Proszę, jaki ma ładny odkos dziobowy. O!
No. Uwaga, z drogi. Dobrze, że nie ma ograniczenia prędkości.
Tak. <laughs> A policja może tutaj nałożyła jakiś mandat, to droższe.
Bo by był mandat.
Ja to tu się wolno bujam, kolega tu ma taki model, że to...
A z czego jest wykonany taki... Z czego to jest wykonane?
To jest z laminatu poliestrowo-szklanego, kadłub. Tworzywa sztucznego ten od budówki, no i całą tam armaturę, silniki, to wszystko komponenty różne.
Aha.
Jest silnik od pompy, silnik napędu głównego, wał, regulator, odbiornik.
Jak się kogoś podoba? Zanęta.
Zanętowa, tak, od zanęcania rybek. To dla kuzyna zrobiłem, który jest zapalonym wędkarzem i na lina taką potrzebuje. Mówi, że jak robi kulę zanętową i rzuca, to jak daleko rzuci, to wtedy jest mocne chlapnięcie i ryby się płoszą.
Aha, no tak.
A to myśmy tu próbowali właśnie z chlebem, podpływa, wysypuje i cichutko odpływa i ryby nie uciekają.
No tak.
Będą zachwycone na pewno.
No, zanim...
Na początku tak. <laughs>
Zanim...
Zanim je same się nie staną zakąską.
Tak. To się nazywa Foxhead.
No ale jakiegoś węgorza przyślę chyba, nie?
<laughs> No mam nadzieję.
Ale uwędzonego już.
No.
<laughs>
To się nazywa Foxhead.
No, jakby wiesz co, jakby wjechał na ten lód, płynął, to byłby kłopot, bo nie można byłoby go zdjąć. Dlatego to tak sterować.
Mamy akcję, tutaj mamy S A R, czyli wędkę.
Aha.
<laughs> Łódź ratowniczą. Na wędkę można ją złapać.
Aha. Trzeba sobie tak sterować, żeby na przykład w brzeg nie uderzyć, bo może się uszkodzić.
Musisz tatę namówić, to to wiesz.
No.
Tu duży kanał jest, dużo wody, można łódkę i ciach. Wiesz, święta blisko, nie?
E. On ma...
Trzeba być grzecznym trochę. Tacie też się podoba, to sobie chyba sprawicie razem.
No, poćwiczy, poćwiczy najpierw na samochodzie, który ma w domu, takim sterowanym, bo to
<laughs> No właśnie.
No, bo samochód odbija się od ściany do ściany, prawda?
od ściany do ściany.
Tu proszę zdjęcie szyprowi zrobić. O!
O.
Weź tutaj na, na szypra najazd zrób, Janusz.
Chodź z tej strony, zobacz. O!
Słuchaj, to mam, kurczę,
A jak się panu skończy, że tak powiem, zasilanie tam na środku, to jak pan ją ściągnie?
to znaczy po prostu ona ma służyć tylko wywieźć i przywieźć z
To ucho.
No, no, no,
Ale mamy tu
powrotem, nie?
ale jak pan sobie tak pojeździ, poje...
jednostkę ratowniczą.
A to mamy ratowniczą.
Ale to co, zarzucicie?
<laughs> Tak jest.
No.
Aha, będziecie się tak rzucać do stópki. Chyba że ma pan jakieś ostrzeżenie tutaj, że kończy się bateria.
Nie, ale to, to się... To słychać, po prostu silnik zwalnia, bo napięcie spada, nie?
Inaczej,
I po prostu
Aha.
inaczej chodzi.
inaczej chodzi troszkę, nie?
No tak.
Bo tak jak zostanie na środku, to dzięki.
No właśnie.
A są różne przypadki. <laughs>
<laughs>
No wiesz, słuchaj.
No już raz tu łapałem, kurczę, bo
Ta woda powoli, powoli, ale płynie w tamtą stronę. Trzeba się zaczaić przy tam przy, przy śluzie, przy bramie.
po prostu uszkodził mi się kardan tutaj, przez przegub kardana w takiej innej łodzi.
Aha.
I po prostu silnik się obracał, a wał nie przekazywał napędu na tą śrubę, nie?
Mhm.
Ja umiem wał ścięło też. Pamiętasz? Przy tym ślizgu?
No.
Sześciomilimetrowy przekrój wału.
Dobra, już weź wyłącz, bo to dosyć, dosyć.
No, super.